Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam Was na wspólną koronkę, tu mieścicie Bożego. Będzie mi bardzo miło, jeśli dołączycie do wspólnej modlitwy. Boże, w drodze świętej jedyny, płakam Cię i proszę przedstawieństwo niepokalanej pokroci z Maryi, wszystkich aniołów i świętych, o łaskę zjednoczeni na modlitwie, tak aby mój umysł był zjednoczony z Twoim umysłem, moje serce było zjednoczone z Twoim sercem, a moje wszelkie pragnienie i zamiary pochodziły tylko od Ciebie. Odtalał Pani ode mnie wszelkie rozproszenie i nieuwagę, wszystko to, co się Tobie nie podoba, tak aby moja modlitwa była miła i Tobie przyjemna. Sprawa bym mógł doświadczyć głębi Twojej miłości. Slej na mój umysł nieprzeniknioną mądrość i wszystkie możliwe łaski, którym chcesz mi obdarować w czasie tej modlitwy. Amen. Dzisiejszą koronkę do mieścia Boszako pragnę ofiarować prosząc Cię najpokorniej Panie Jezu Chryste, Matko Bosza oraz Wszyscy Święci Błogosławieni, że jest taka wola Pokojcy Niebieskiego o ratunek przed trzecią wojną światową dla wszystkich mieszkańców ziemi. Za każdą pomoc z całego serca pradziękuję. Amen. O chwilę która które się wówczas, z tego słodszego, serce słowego, jako strój miesięcy dla nas, ufam topie. Ojcze nasz, który jest w niebie, święć im imię Twoje, przeć królestwo Twoje, bądź wola Twoje, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego, daj nam dzisiaj. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, ale nas paw swego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś ty między niewiastami, i błogosławiony owoc Szywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, mocję synami króżnymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w pokę, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna jako jedynego, Pana naszego, który się począł z ducha świętego, Narodził się z Maryi Panny, Umęcząc pod podskrzypskim piłatem, Ukrzyszowan, Umarł i pokrzepem, Stąpił to piekiel, trzeciego dnia z martwych stał, Stąpił na nie Dzieci poprawicy Boga, Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wieszam w Toga Świętego, Święty Kościół Powszechny, świętych obcowanie, Krzechów otłuszczenie, Ciała Smatych stanie, Żywot Wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa. Na przepłakanie, sakrochy nasze i świata całego. Klajko polestej męki, młod mi osiecie dla nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimo siecie dla nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimo siecie dla nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimo siecie dla nas i świata całego. Klajeko porstej męki, mimiją siędziedle nas i świata całego. Clajeko porstej męki, mimią się cidle nas i świata całego. Clajeko porstej męki, mimią siędzietle nas i świata całego. Clajeko porest tejj męki, mimiją się cidle nas i świata całego. Clajeko porstej męki, mimiją się cidle nas i świata całego. Dla Jego Męki miejmy dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasze i świata całego. Dla Jego Męki miejmy dla nas i świata całego. Dla Jego Męki mią się citle nas i świata całego klajeko porestnejj męki mimią się citle nas i świata całego klajeko porestnejj męki mimią się citle nas i świata całego Klajko polestej męki mimiją się citle nas i świata całego Klajko polestej męki mimiją się citle nas i świata całego Klajko porstej męki miło miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego męki Miej się dla nas i świata całego. Dla Jego męki Miej się dla nas i świata całego. Dla Jego męki Miej się dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmieszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie sakrzechy nasze i świata całego. Klejko polestej męki, mimi się dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi się dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi się dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi się nas i świata całego. ko klejko polestej męki mimiło się dla nas i świata całego ko klejko polestej męki mimiło się dla nas i świata całego ko klejko polestej męki mimiło się dla nas i świata całego Klajko klejko polestej męki mimiło się dla nas i świata całego klejko męki się dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki miją siedzi dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo najmilszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za grzechy nasze i świata całego. Dla Jego polestej Męki miejmy osiedli dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki Mimi się ci nas i świata całeko. Klajek polestej męki. Mimiło się ci nas i świata całego Klajek polestej męki, mimiło się ci nas i świata całego Klaeko polestej męki, mimiło się nas i świata całego Klajko polestej męki. Mimiło się nas i świata całego Klajko polestej męki. Mimo sieci dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki Mimo miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuj Ci ciało i krew, duszą i pustwo, najmieszego Syna Twojego, a Pana Naszego Jezusa Chrystusa na przepłakanie sakrzechy nasz i świata całego. Klajko polesnej męki, mimi oświetit dla nas i świata całego. Klajko polesnej męki, mimi oświetit dla nas i świata całego. Klajko polesnej męki, mimi oświetit dla nas i świata całego. Klajko polesnej męki, mimi oświetit dla nas i świata całego klejko polestej męki mimi ościedzi dla nas i świata całego ko klejko męki mimi ościedzi dla nas i świata całego ko klejko męki mimi ościedzi dla nas i świata całego ko klejko męki mimi ościedzi nas i świata całego ko klejko męki mimi ościedzi dla nas i świata całego. Klejko tej męki, mimo się dla nas i świata całego. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Nieśmiertelny, Zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Jest ufam tobie. Pomnij o najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, to się do Ciebie ucieka, Twojej pomocy przesywa Ciebie o przyczyną prosi. Tą ufnością ożywiony do Ciebie, o Pana nad Pannami i Matko, piękna do Ciebie, przychodzą, przed Topą. Jako krzyżnik płaczący stoję. O Matko Słowa, żeż nie słowami moimi, ale usłyszaj łaskawie i wysłuchaj. Amen. Matko posze, to modlitwę składam w Twoim niepokalnym sercu, ponieważ Ty wiesz najlepiej, Ci i komu w danej chwili ona jest najbardziej potrzebna. W dniu dzisiejszym łączy moje cierpienie i mój krzyż i cierpienie i krzyż ludzi, którzy nie oferują ich boku z Twoją krzyżem, Panie Jezu, przez niepokalną mamę Twoją i proszę Cię, Panie Jezu, przez Polestną męką Twoją i krew, którą wolałeś za nas, sam nie na krzyżu, przez Najświętszą, a konię Twoją, przez serce Boże, daj łaską sprawienia duszom, dziś, w tej chwili umierającym, aby nie poszły na wieczne potępienie. Amen. Wszechmokący Wieczny Boże, osłoń nas przed oczami swych duchów. Sech posłużyć się chorami ludzkimi, one nas i odcięły możliwość wpływu, działania demonów, szatana, swego ducha, wszelkiej maści, każdego rodzaju na miejsce naszej modlitwy, naszego działania, nauki, prac i tym podobne spraw swojej łaskawości, powierzchne Boże, wróci świętej jedyny. Aby nasza modlitwa, prac, nauka i działanie mogły odbywać się bez demonicznych przeszkód. Amen. Duchu Święty, Duchu Mądrości, prowadź Kapłanów i Siostry Sakonne, Duchu Święty, Duchu Światłości, Właściciel Kapłanów i Siostry Sakonne, Duchu Święty, Duchu Czystości, Właściciel Kapłanów i Siostry Sakonne, Duchu święt Duchu mocy, wspieraj kapłanów i siostry Sakonne. Duchu święt Duchu Boży, spraw, by kapłani i siostry Sakonne ożywieni i umocnieni Twoją łaską, niesi słowo prawd i błogosławieństwo pokoju na cały świat. Niech Okin Świętej Miłości, rozpalaj serca, we płomieniach tej miłości oczyszczali uświęcali duszę. Duchu Święty, powieszamy Ci serca kapłańskie i siostr ukształtuj na wzór najświętszych serc Jezusa i Maryi. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z całego serca dziękuję Wam za wspólną modlitwę. Życzę Wam pięknego, błogosławionego dnia, pełnego wiary, nadziei i miłości oraz opieki. Jezusa Chrystusa, Matki Bożej i Święty Strzałscynę z Panem Pokiem, Akaja.